Przygotowałem paczkę do Ekocentera nawet. Jedna jest jeszcze nie doszła, a drugą już mam przygotowaną.
Będą pieniądze?
No, niewielkie, ale będą z 50 zeta, 60 może.
No to wiesz.
Po odliczeniu już wysyłki.
To i tak więcej.
Nie najgorzej.
To i tak więcej niż jakbyś na to miał zamiar dostać na Allegro.
Tak. No Allegro mógłbym nie sprzedać nawet tych rzeczy. No, takie pojedyncze tam rzeczy powrzucałem. Powpadały takie rzeczy jak właśnie dałeś mi te dwa silniki, to je luzem tam włożyłem. Jeden transformator z mikrofalówki, kilka procesorów wyszło, które takie samo mają cenę w Ekocenterze jak w tej elektropace, więc mogłem je wysłać. Takie małe pudło wyszło. Myślałem, że może da się je paczkomatem wysłać jeszcze, wiesz? Ale wyszło drożej niż poczteksem.
Mhm.
Co dziwne w sumie.
Było drożej niż Poczteksem?
Tak.
Ale co w związku z kilogramami? Może mi daj jedno.
No to masz to jedno. No właśnie, nie wiem czemu.
Na bosiaka?
No, jeszcze ciepła ziemia.
A wiatr jest taki chłodnawy już teraz bardziej niż był, mam wrażenie.
No. Też mi nadal ciepło. Dużo się dzisiaj ruszałem. Te zegarki ciulowo mierzą przy takich normalnych pracach, bo mi tylko zmierzył 80 kalorii. A plecy mówią, nie, było więcej.
Ojeju. Było więcej.
No i dobra. Wysłane.
Jakiś taki stoi. Chyba z balkonu albo coś, bo taki strasznie zajechany.
O. Ciekawy.
Ciekawy patent. A tam taka pówka stoi.
Mhm.
A tu ciuchy. Ciuchy i buty. Tam nic. Ciekawy patent, nie?
Mhm. Tak.
Tak jest.
To co było chyba to już tego nie kojarzę.
Co to było? Czego? Tej rury?
No, taka otulinka, gruba otulinka. To jest taka jak klimatyzacyjna chyba. Na cienką rurkę otulina gruba.
Aha. Jakiś sweter.
Mhm.
Koła od traktora.
No.
Tam jest jakiś wężyk ogrodowy.
Filtr jakiś taki wielki tam leży.
Tak? Mhm. Nie wiem, czy to nie są filtry teraz od jakichś oczyszczaczy chyba.
Oczyszczaczy powietrza chyba, tak?
Tak, bo mi się wydawało, że w czymś gdzieś taki podobny widziałem. Gdzieś coś patrzyliśmy, jakiś oczyszczacz, czy gdzieś ja widziałem i się rzuciło w oczy. Właśnie tak zauważyłem, że takie filtry się zastanawiałem, mówię, kurczę, jak do ciągnika.
Najlepsze jest to, jak widzę oczyszczacz powietrza, a osoba, która ten, to kupuje te spalące, bo śmierdzi czasami.
Aha, no okej, i przeszkadza, co nie w domu.
I tak, no i kupuje ten oczyszczacz.
<laughs> Bo śmierdzą papierosy, ale później pójdzie zapalić, co nie?
Tak. Dużo jej ten oczyszczacz da.
No.
Tam jakieś pojemniki plastikowe ktoś by ten wywalił. Razem ze śmietnikiem, no.
Mhm.
Cały śmietnik poleciał. Uważaj, bo tutaj barusy dużo i
O, tu jest tak. Coś tam ciekawego? To nie wiadomo.
pudła tylko.
Aha.
Jakaś roleta.
O, tutaj pudła wyrzucili. Się nie chce sortować.
Nie chce się sortować. A tam nie ma nic. Bo zamknięty to się nie ma co dziwić.
Mhm.
Tu jest karnisz chyba, bo wystaje.
A, to wielkie. No.
No. Karnisz nie jest plastikowy z tego co ja kojarzę, tylko drewniany.
Ten drewniany.
Daleko ktoś miał do pudeł.
Właśnie, znowu nie wyrzucone.
Tu też daleko ktoś miał do pudeł. Fajne pudło.
Fajne małe, co nie?
Malutkie. Tak, tu możemy spojrzeć. To czasami też różności. Krzesło stoi jakieś. Walisz czasami.
No teraz to nic nie ma. No tu często są albo drukarki, albo te.
Mhm.
Albo monitory, albo inne cuda.
Tak.
Opona tam jest.
Aha.
Nic ciekawego.
No, moja latarka chyba już słabo świeci. Zresztą w ogóle szybko zaczyna, szybko gaśnie. Teraz po włączeniu będzie mocno świecić, za chwilę słabnie.
Za chwilę zgaśnie, słabo będzie, no.
O.
Jakiś worek. Jakieś krzesło. Śmieci ogólnie.
No, fotel stoi.
Buty.
Mhm.
Nic nie ma. Na szkło już nie patrzy, idziemy do domu. O, karetka przyjechała. Do kogo?
Mm. To do naszego.
I to do naszego.
Mm. Zawsze nadzieja jest.
Która dostała ataku i dostała ten.
Nie przybyło.
No, nie przybyło. Byłby ktoś głupi, jakby wziął tutaj, zostawił głośniki, nie, a wyrzucił sprzęt do tego, nie? Do śmietnika to byłoby takie, to już byłoby takie zawistne działanie.
No. Bez sensu. Tak. Mhm.